Więc Marek Kowalski złożył ofertę za Leightona Bainesa do Evertonu. Pytanie, czy ten zawodnik będzie chciał do nas przejść? Zaraz się przekonamy. Tak jak mówiłem, nasz menedżer złożył ofertę za zawodnika, jakim jest Leighton Baines. Tak jest, pytanie tylko, czy uda się nam ściągnąć tego niesamowitego zawodnika Evertonu do naszej drużyny Chelsea F C, ponieważ jak wiadomo, Ashley Cole jest totalnie bez formy i jak na razie nie gra dobrze. Nie przedłużając, przejdźmy sobie dalej. No i symulujemy sobie do ostatniego dnia transferowego. Tak jest, mamy informację już z biura. Everton dał nam znać, że oferta nie do przyjęcia, więc nasz menedżer dał za mało, dał dziesięć milionów. Everton chce trzynaście, spróbujemy dać dwanaście, albo mm, również wystawiony na ofertę transferową został Ashley Cole, który jest totalnie bez formy. Jak widać tutaj Leighton Baines jest w świetnej formie, ma osiemdziesiąt trzy overalla, ma również wysokie morale, więc może będzie ciężko go ściągnąć do naszej drużyny. Miejmy nadzieję, że nam się uda najpierw dogadać z klubem, a później z samym zawodnikiem. E, może byśmy mogli spróbować, jeżeli odrzucą kolejną ofertę za dwanaście milionów, wymienić po prostu Cole'a dać im za Bainesa. To by też by było dobre, ponieważ Cole'owi się kończy kontrakt za rok. Em, ma już trzydzieści dwa lata. No i jego forma spada, tak nie oszukujmy się, na pewno nie będzie ona wzrastać. Więc gdybyśmy jeszcze ewentualnie zyskali po prostu na tym transferze, by było naprawdę fajnie. Okej, okej, jak widzimy, jak widzimy tutaj mamy największe transfery. Em, Thiago Silva przyszedł do Manchesteru City, e, Vidal oczywiście do Chelsea i Diego do Atletico Madryt. Atletico Madryt. Okej, nie przedłużając, osiem godzin do końca, czy coś tutaj się stanie? Tak jest, mamy informację z biura. Przechodzimy sobie do biura. Everton dalej uważa, że oferta jest nie do przyjęcia. Okej, więc sobie dajemy tutaj zero, zero. Spróbujemy sobie e, wysłać do ich drużyny Ashleya Cole'a. Tak jest, ten zawodnik, który jest wart e, sześć i pół miliona. I spróbujemy im dać Cole'a i do tego może jeszcze nie dziesięć, Boże, nie dziesięć, tylko, tylko trzy miliony. Cole i trzy miliony jest naprawdę rozsądną ofertą za Leightona Bainesa, którym osobiście mi się gra naprawdę świetnie. W trybie Ultimate Team mi się nim gra bosko. Naprawdę. Okej, w biurze kolejne informacje. Oferta transferowa za kogo? Za Feruza. E, nie, postanowiłem, że Feruza sobie zostawimy, tak? E, nie wypożyczamy go do Northampton. E, nie będziemy kupować żadnego napastnika jakiegoś starszego na jeden sezon, bo to nie miałoby najmniejszego sensu. Po prostu sobie będziemy mieli w odwecie, w odwyku Feruza, tak? Który w razie czego będzie mógł wejść na boisko i zagrać w jakikolwiek sposób, w jakimkolwiek słabszym spotkaniu, w jakimkolwiek spotkaniu z jakimś słabszym rywalem. No i w sumie też Williana czasami byśmy mogli spróbować wystawić na atak w akcji desperacji, ale wydaje mi się, że Eto i Torres są jak na razie dobrym filarem. No i przecież jest oczywiście Lukaku, tak? Okej, mamy informację z biura, czyżby informacja o Leightonie Bainesie?
Oferta transferu przyjęta, tak jest, teraz trzeba tylko złożyć jakąś korzystną ofertę dla Leightona Bainesa za samego zawodnika, dla samego Anglika. Mm, sto trzydzieści pięć milionów, dwa lata, kluczowy zawodnik. Miejmy nadzieję, że Leighton Baines przyjmie tą ofertę i że uda się nam ściągnąć tego świetnego lewego obrońcę do naszej drużyny. Mamy informację z biura. Leighton Baines przyjął kontrakt, tak jest, udało się nam ściągnąć tego zawodnika do naszego klubu. Tak jest, udało się. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony, ponieważ udało się nam sprzedać Ashleya Cole'a bez formy, a w jego miejsce y, udało się nam ściągnąć w Leightona Bainesa, który jest w świetnej formie i na pewno będzie lepszym zawodnikiem niż, niż jego poprzednik, tak? Ponieważ Leighton Baines jest młodszy, Leighton Baines ma więcej możliwości, no i Leightonem Bainesem mi się naprawdę świetnie gra w trybie Ultimate Team, a to jest też chyba ważne, żeby tym zawodnikiem mi się grało dobrze, prawda? Dobra, Leighton Baines, ty sobie pójdziesz tutaj oczywiście na to miejsce, no i Leighton Baines oczywiście od razu zmieniamy numer na numer trzeci, tak jest, Ashley Cole opuścił nasz klub na rzecz Evertonu. Przechodzimy sobie do ławki rezerwowych, no i tutaj Leighton Baines otrzymuje trójkę po Ashleyu Cole'u. Tak jest, świetny transfer w moim mniemaniu, nie wiem jak w waszym, dajcie znać w komentarzu, tylko bez blues, <laughs> tylko nie bluźnijcie, błagam was, tak kulturalnie się wypowiedzcie, jeżeli mogę was o to prosić. Ehm, co sądzicie, czy źle zrobiłem, czy dobrze? Jak dla mnie jest to dobre posunięcie, bo tak jak już mówiłem, po prostu Bainesem mi się gra świetnie. Okej, mam informację o wypożyczeniu e, Kalasa, jak najbardziej możemy wypożyczyć tego dwudziestolatka, który ma siedemdziesiąt dwa punkty overalla. Miejmy nadzieję, że się rozwinie w nowym klubie jeszcze bardziej. Miejmy nadzieję, że w Freiburgu dostanie więcej szans na grę niż u nas. Wow, Marchetti przyszedł do Juventusu. Czyżby już szykowali e, Buffonowi emeryturkę? Okej, dwie godziny do końca, czyli tutaj już się raczej nic nie stanie większego. Tak, jest jedna godzina do końca. No i mamy tutaj tylko informację z biura, ile zostało wydane. Wow, Wayne Rooney opuścił Manchester United za trzydzieści siedem milionów. Masakra. Naprawdę niesamowite. Kto? David Luiz na dwa miesiące kontuzja. No bosko. Niesamowicie, super. Wyleciał nasz najlepszy defensor z, ze składu na dwa miesiące. No, zbyt optymistyczną formacją, informacją to to nie jest niestety. Okej, teraz gramy sobie meczek z Barnsley w pucharze Capital One Cup. Yy, no, odezwali się nasi skauci jak zawsze w porę. A sekunda. E, Juan Mata, John Terry, Baines, Andre Schürrle, Petr Cech, Eden Hazard, Kevin De Bruyne, Łukasz Piszczek, David Luiz, Willian, Oscar, Arturo Vidal i Samuel Eto'o powołani.
Okej, rozmowy z zawodnikami. Trenerze, mogę mieć prośbę, pomyślałem, że dokonam pewnej rotacji. Tak, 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 McEachran, zaraz przejdziemy sobie do całego składu. Sekundę jeszcze tylko tutaj poustalam. Jak na razie jeszcze mimo wszystko w pierwszym składzie będzie Ryan Bertrand, w tym meczu zagra. Yy, wpuścimy potem Bainesa i zobaczymy, jak zagra. Jeżeli tak, to pewnie się będzie tak powoli wbijał do naszej podstawowej jedenastki. No okej, tylko tutaj musimy zrobić drobną zmianę, no ponieważ Luiza niestety będziemy musieli grać bez Luiza przez aż dwa miesiące. Będzie naprawdę ciężko bez tego zawodnika. Szkoda, no naprawdę szkoda, no nie ukrywam, że brak tego zawodnika na pewno osłabi naszą drużynę. Okej, nie przedłużając, przechodzimy sobie do ustalenia składu na to spotkanie. Zagramy sobie w domowych strojach, czemu by nie. Barnsley również zagra w swoich domowych czerwonych strojach. Gramy na Stamford Bridge, więc tutaj na pewno bezproblemowo powinniśmy wygrać. Okej, chciał zagrać McEachran, więc McEachran jak najbardziej może sobie zagrać. Gdzie jest McEachran? Już go mam. Damy go sobie zamiast Ramireza na L S P. Na prawej pomocy defensywnej może zagrać Arturo Vidal, wow, który się już rozwinął do osiemdziesięciu sześciu punktów overalla. Bardzo się z tego powodu cieszę. Na lewej pomocy oczywiście zagra André Schürrle, prawa pomoc tutaj sobie zagra De Bruyne. Na S P O może zagrać sobie nie Samuel Eto'o. E, może sobie zagrać Oscar. Lewa pomo-, lewa obrona, tak jak już mówiłem, będzie to Bertrand. No i tutaj chyba po obrona będzie bez zmian, bez większych zmian. Chociaż nie wiem, komu damy zagrać. Damy zagrać Damy zagrać Azpilicuecie, który grał bardzo dawno, bardzo dawno grał ostatnio Azpilicueta, więc wydaje mi się, że może zagrać. No i damy jeszcze zagrać Samuelowi Eto'o. Tutaj mamy zdecydowanie inny skład, jakim gramy normalnie na to spotkanie, ale zaraz i tak go wam przybliżę na skrócie. To ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie pierwszego spotkania dzisiaj, no i na razie, cześć! Pierwszy mecz w dzisiejszym odcinku rozgrywamy z Barnsley, jest to w pucharze Capital One Cup, nie jest to liga, więc tutaj pokusiliśmy się o wystawienie dosyć eksperymentalnego składu. Gramy na Stamford Bridge, no i nie przedłużając przejdźmy sobie do składów. Na bramce Petr Cech, potem Azpilicueta, Gary Cahill, John Terry, Bertrand, Arturo Vidal, McEachran, Kevin De Bruyne, André Schürrle, Oscar i na ataku Samuel Eto'o. I taką jedenastkę wystawił Marek Kowalski na to spotkanie. Tutaj na pewno dziwi McEachran, który poprosił nas o e, możliwość zagrania w tym spotkaniu, ale w sumie dlaczego by nie dawać szansy zagrania młodzikom, przecież po to ich mamy, aby się rozwijali, tak i co jakiś czas muszą zagrać, a w Pucharze Capital One Cup jak najbardziej mogą. Tu mamy skład naszego przeciwnika i widać, że wyszli bardzo defensywnie, liczą na jakąś kontrę, formacja pięć dwa jeden dwa. No i nie przedłużając, rozpoczynajmy sobie to spotkanie.
Rozpoczęła się pierwsza, ale bez reakcji sędziego.
Tutaj mamy szóstą minutę, mamy rzut wolny, który egzekwować będzie André Schürrle. Schürrle uderza, no ale niestety troszkę ponad bramką, no i niestety nie ma gola.
Tylko
Mamy kolejną akcję Chelsea, tym razem Eto'o uderza, słupek, no i niestety nie ma bramki. Tutaj mamy kolejną akcję Chelsea, uderza Arturo Vidal, ale świetnie broni bramkarz, no i niestety nie ma bramki, ale za to będziemy mieli rzut rożny.
Zobaczmy za chwilę Chelsea London wykona rzut rożny.
Dośrodkowywać będzie Oscar. Oscar krótko wrzuca piłkę, no ale niestety obrońcy zażegnali zagrożeniem. Tutaj mamy e, statystyki po pierwszej połowie. Jak widać po raz kolejny e, posiadanie piłki po stronie przeciwnika, tym razem bardzo minimalne, no ale jak widać na boisku jest tak naprawdę jedna drużyna. Barnsley nie oddało żadnego strzału, my oddaliśmy aż sześć, no ale niestety tylko dwa celne. Mamy pięćdziesiątą trzecią minutę, piłkę ma Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne na skrzydle, dośrodkowanie w pole karne, uderza Eto'o, no ale niestety poprzeczka, Eto'o próbował dobitki, niestety nie wyszło, piłkę ma obrońca Barnsley, ale tam McEachran ładnie powalczył, McEachran, McEachran przepycha się, uderza, no ale niestety bardzo zły strzał obok słupka, no i nie ma bramki.
Szaleńczo atakuje obrońca. Eto, poprzeczka! Piłka nadal w grze. Jest szansa! Dostał szansę i kapitalnie spudłował. Pudło rzadkiej klasy. Chyba pozostanie w rezerwach.
Mamy pięćdziesiątą szóstą minutę, piłkę ma Dawson, ale przyjął ją ponownie McEachran, McEachran oddaje do Eto'o, Eto'o wykorzystuje to, że jest bardzo szybkim zawodnikiem, Eto'o na lewym skrzydle, dośrodkowanie w pole karne, tam się znajduje Kevin De Bruyne i Kevin De Bruyne bardzo ładnym strzałem umieszcza piłkę w siatce, świetnie się znalazł w polu karnym, wbiegł na piłkę, no i bez szans był bramkarz, ponieważ był to bardzo mocny strzał i w pięćdziesiątej ósmej minucie e, prowadzimy jeden do zera, jeszcze De Bruyne wykonał cieszynkę Kalma, Kalma od Cristiano Ronaldo, no i mamy zaraz zmiany z boiska, właśnie zejdzie strzelec bramki Kevin De Bruyne, ponieważ zabłysnął tak naprawdę dopiero przy tej bramce, a przez cały mecz grał średnio i na boisku się jeszcze pojawił Willian, Eden Hazard i Leighton Baines, a z boiska zejdzie jeszcze Andre Schürrle i Ryan Bertrand. Mamy osiemdziesiątą piątą minutę, akcję Barnsley, jest to tak naprawdę pierwsza akcja naszego przeciwnika i skończyła się rzutem karnym, ponieważ John Terry zbyt agresywnie wleciał w naszego przeciwnika. No i niestety mamy rzut karny w osiemdziesiątej piątej minucie. Pytanie tylko, czy teraz nas uratuje Petr Cech, bo to naprawdę by była trochę lipa, jeżeli byśmy stracili bramkę w osiemdziesiątej piątej minucie po pierwszej akcji naszego przeciwnika.
Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę.
No ale dobra, Pedersen czy Petr Cech? Pedersen czy Petr Cech? Pedersen, no niestety jednak umieści piłkę w siatce od słupka, szkoda, byłem, myślałem, że nie wpadnie to już jak piłka uderzyła w słupek, no ale niestety wtoczyła się do bramki, no i niestety remis jeden do jednego.
Wykorzystuje ten rzut karny. Kluczowe znaczenie.
Ale my się nie poddajemy, dziewięćdziesiąta minuta, mamy rzut rożny, John Terry uderza, wybija przeciwnik, ale Arturo Vidal, udało mu się umieścić piłkę w siatce, naprawdę trudny był to strzał i była to trudna piłka, no ale Chilijczyk po raz kolejny pokazał, że jest to naprawdę świetny transfer i w dziewięćdziesiątej minucie prowadzimy dwa do jednego.
John Terry. Odbyły się do końca blisko, jaka radość. Ten gol daje prowadzenie. Gracze Chelsea po raz kolejny udowadniają, że trzeba się z nimi liczyć. Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał, ale był bezradny wobec dobitki świetnie ustawionego napastnika, który nie ominął obrońcę.
Ale to nie koniec tej akcji, jak widzicie tutaj nie ma żadnego cięcia, nie ma żadnego przejścia, ponieważ zaraz będzie druga akcja, ale nie dla naszego przeciwnika, to od razu wam mogę powiedzieć.
Bramka w samej końcówce może być decydująca. Co za moment dla objęcia prowadzenia.
Tutaj jak widzicie przeciwnik dosyć daleko przeszedł, ale po raz kolejny piłkę przyjął Arturo Vidal.
Teraz pozostaje mało czasu na wyrównanie.
Arturo Vidal oddał do Williana, Willian zobaczył Samuela Eto'o. Eto'o wykorzystuje to, że ma naprawdę dużo pace'a, pace robi swoje.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
No i Samuel Eto'o przepięknie lobuje bramkarza przeciwnika i w dziewięćdziesiątej minucie zdobywamy dwie bramki i prowadzimy trzy do jednego i takim wynikiem zakończył się ten mecz.
Jest! Znakomicie! Gol po golu imponujące. Eto w pełni formy.
Cóż za talent, cóż za bramka.
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie po meczu z Barnsley, który tak naprawdę wygraliśmy w ostatnie dwie minuty? Kto wie, może nawet mniej. Dwie minuty, <laughs> to nawet, bo strzeliliśmy dwa gole w doliczonym czasie. Najpierw Vidal tutaj ładnie po dobitce, na później Eto, tak, został wypuszczony, nie mam pojęcia jeszcze przez kogo, no ale to został wypuszczony bardzo ładnie. Eto ma ponad dziewięćdziesiąt tempa, no więc to wykorzystał, tak, ma przyspieszenie bardzo dobre, no a potem ładnie przelobował, to tak naprawdę był mój pierwszy lob w FIFA czternaście, chyba, <coughs> przepraszam, ogólnie mój pierwszy lob. Zawsze się bałem zrobić, bo zazwyczaj no nie wychodziły mi te loby. Okej, dobra, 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 przejdźmy sobie do biura. Um, Dobra, naprawdę mi ulżyło, nie będę kłamał, przestraszyłem się, że chce pan zastąpić, teraz wiem, że spekulacje mediów sprawiły, że zachowałem się irracjonalnie, dokładnie, Hazard, weź mi proszę tutaj mi nie srać, nie trzęść gaciami, gramy, gramy i, i, i elo. Wow, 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 co my taką długą przerwę? No Boże, czy... Co za debil to konstruował? No powiedzcie mi, co za debil to konstruował? Mamy taką przerwę, mecz z Zenitem, a dwa dni później z Fulham, jakby tego nie mogli jakoś bardziej rozbić mądrzej. Nie, nie można. Trzeba jak, naj, jak najgorzej dla nas. Scout z Hiszpanii przysyła raport. A oni mi dalej napastnika szukają. Nie, ja dziękuję, ja dziękuję, ja już dziękuję. Mam przełożone spotkanie z Evertonem, z Fulham. A to to było przełożone spotkanie, o super. Mamy tutaj... A to to już, to już wiemy, ale czemu taki końcowy tak dopiero teraz trochę lipa. Trochę lipa. Okej, przestaniemy go sobie obserwować. Usuwamy to. Konferencja prasowa, na której oczywiście pochwalimy nasz zespół. Potencjalne oferty jako selekcjoner kadry. Polska i Australia, wow, gdybym dostał Polskę, no szczerze powiedziawszy bym chyba był zadowolony. Okej, nie przedłużając, lecimy sobie yy, zagraj mecz i ustalmy sobie składzik na ten mecz. Gramy z Zenitem Sankt Petersburg na... No chciałem powiedzieć na wyjeździe odruchowo, ale nie gramy na wyjeździe, gramy u siebie, z czego się bardzo cieszę. Drugi mecz na Stamford Bridge, miejmy nadzieję, że drugi również wygrany. No i okej. <clears throat> Teraz Baines w pierwszym składzie, który ma zaniżkę formy, szkoda. Mam nadzieję, że to mu się poprawi w tym spotkaniu. Mm, okej, co do podstawowego składu, to oczywiście jest Schürrle, Hazard, Juan Mata i Fernando Torres. Ale zastanawiam się poważnie, czy nawet szansę zagrać Willianowi, ponieważ ten Brazylijczyk naprawdę grał całkiem w porządku. No i to ma też zawyżkę formy.
Oj, masakra, ale mamy tutaj teraz, mamy naprawdę problem, jeżeli chodzi o dobór do podstawowej jedenastki. Mamy naprawdę problemy. Dobra, wiecie co, ja chyba zrobię tak, że dałem zagrać mimo wszystko Willianowi tutaj zamiast Schürrle w tym meczu. Hazard zostanie na tej prawej pomocy, to jest jego nominalna pozycja. No i okej, tak będzie tym wyglądał skład. Po prostu później wpuścimy Eto, tak się umówmy, tak się umówmy, że później po prostu wpuścimy Eto. Dobra, to było tyle, mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia po skrócie kolejnego spotkania, tym razem gramy z Zenitem. No i na razie, cześć! Kolejny mecz zagramy z Zenitem w Lidze Mistrzów. Gramy na Stamford Bridge, więc powinniśmy tutaj mieć lekką przewagę.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski razem ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowski.
No ale nie możemy skreślać Zenitu tylko i wyłącznie dlatego, że grają na wyjeździe, bo nie są tak naprawdę drużyną słabszą, bo takie drużyny, które są teoretycznie słabsze, bardzo lubią sprawiać niespodzianki.
Zapraszamy wspólnie na spotkania pucharowe, które zapowiada się naprawdę interesująco.
Przejdźmy do naszego składu. Petr Czech, Piszczek, Gary Cahill, John Terry, Leighton Baines, Arturo Vidal, Ramirez, Eden Hazard, Willian, Juan Mata i na ataku oczywiście Fernando Torres.
Chelsea to tradycyjny mimo że połowie biegłego wieku był taki totalny zapaśnik.
Przepraszam was bardzo, mój telefon zatrąbił.
Tak, tytuł, który wywalczyli w dwa tysiące piątym roku, czekali pięćdziesiąt lat.
Już go wyciszam.
A dał im go José Mourinho.
I mamy skład Zenitu, formacja cztery trzy trzy, no i naprawdę tutaj trzeba będzie uważać na Kerżakowa, Hulka, Denego czy Witsela, naprawdę mają świetne nazwiska.
Chelsea sięgnęła spokojnie po mistrzostwa i marzenie o triumfie w Lidze Mistrzów spełniła w dwa tysiące dwunastym roku, ale już bezsławnego Portugalczyka.
Jest tutaj między innymi Domenico Criscito, którego próbowałem ściągnąć sobie w trybie kariery do Wolverhamptonu, niestety nie chciał on przejść, wolał zostać w Zenicie.
Stamford Bridge posiada przebogatą i długą historię.
W sumie to się nie dziwię, ponieważ Zenit gra w Lidze Mistrzów, no a Wolves jest dopiero beniaminkiem Premier League.
Powstał w roku tysiąc.
Nie przedłużając, rozpoczynamy ten mecz. Tę piłkę ma Zenit w jedenastej minucie. Ale Fernando Torres świetnym pressingiem się popisał Hiszpan.
Brawo, dobry
Fernando Torres zza pola karnego uderza z lewej nogi i Fernando Torres po przepięknym strzale umieszcza piłkę prosto w okienku i w dwunastej minucie prowadzimy jeden do zera.
Brawo, gol!
Fernando Torres po raz kolejny pokazał, że ma umiejętności niszczycielskie, zdolności trzepiące przeciwnika kości i prowadzimy jeden do zera.
Odnotujmy pierwszy gol.
dwudziesta pierwsza minuta, tutaj mamy błąd obrońcy Zenitu.
Czy to wykorzysta?
Piłkę jakimś cudem przejmuje Ramirez i Ramirez finezyjnym strzałem pokonuje bramkarza przeciwnika.
Strzela! Piękny gol!
Ramirez się chciał jeszcze podnieść, ale <laughs> potem go jeszcze Vidal przywrócił na ziemię. No ale to jest yy, radość po strzeleniu gola, ponieważ prowadzimy dwa do zera w dwudziestej pierwszej minucie. No bardzo dziwna akcja, tak naprawdę tam było tyle tych odbić tej piłki, że do końca nie wiem, co się tam stało. Widziałem, że piłkę odbił Vidal, potem obrońca Zenitu, a ostatecznie piłkę umieścił Ramirez w siatce. Mamy kolejną akcję, tym razem Vidal próbował uderzyć z finezyjnego, no ale niestety strzał był fatalny.
Oddaje strzał. No, pudło, nie utrzymał równowagi. On ma etykietkę zawodnika z jedną nogą i chyba całkowicie zasłużenie.
Mamy trzydziestą drugą minutę, po raz kolejny taki rykoszet, no i do piłki niestety doszedł Hulk po fatalnym błędzie Ramireza i w trzydziestej drugiej minucie e, prowadzimy dwa do jednego, ponieważ bramkę zdobył właśnie Hulk.
Strzela! Ależ piękny, cudowny, kapitalnie!
Mówiłem, że trzeba będzie uważać na tego zawodnika, no jak widać pokazał, że jest zawodnikiem, na którego trzeba uważać, że ma umiejętności, no i trzeba będzie walczyć dalej.
Tymczasem mamy czterdziestą piątą minutę, no i Kerżakow niestety przelobował Petra Czecha i w czterdziestej piątej minucie mamy remis dwa do dwóch. No niestety udało się odrobić te stat-, straty Zenitowi, mimo iż prowadziliśmy wysoko dwa do zera, mimo iż napieraliśmy, to Zenit oddał dwa celne strzały, no i niestety opłaciło się to im, ponieważ mieli dwie bramki.
Mają charakter, bez dwóch zdań. Przegrywali wysoko, no i teraz zdołali wyrównać. Można powiedzieć...
Tutaj mamy statystyki po tej pierwszej połowie, no i jak widać Zenit miał dwie szanse, które wykorzystał, my oddaliśmy pięć strzałów, trzy celne, no niestety tylko dwa z nich wpadły do bramki, no i posiadanie piłki po raz kolejny po stronie naszego przeciwnika. Mamy pięćdziesiątą drugą minutę. Dośrodkowanie w pole karne, Petr Czech wyszedł, no i już byłem pewny tutaj, że jeżeli piłka jest dośrodkowywana tak daleko, a ja wychodzę bramkarzem, no to byłem pewny, że to jest gol. Myślałem, że jeszcze mnie zdoła tam uratować Arturo Vidal, no ale niestety nie udało się temu zawodnikowi, ponieważ piłka przeleciała tuż obok niego. Arturo Vidal nie mógł ogarnąć, że piłka obok niego leci. Tymczasem mamy sześćdziesiątą trzecią minutę, Juan Mata dośrodkowuje i John Terry tym razem zdobywa bramkę z główki i w sześćdziesiątej trzeciej minucie remis trzy do trzech.
Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Takim wynikiem zakończyło się to spotkanie.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
Później jeszcze mieliśmy zmianę w dziewięćdziesiątej minucie, liczyliśmy na jakąś kontrę, no ale niestety nic to nie przyniosło żadnego efektu. No i trzy do trzech to jest wynik w tej Lidze Mistrzów.
Rzutem z autu pod polem karnym rywala. I jesteśmy
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami po meczu z Zenitem, który zremisowaliśmy trzy do trzech. Najpierw zdobyliśmy bardzo szybko dwie bramki, potem Zenit odrobił stratę, no i ostatecznie niestety zdobył bramkę na trzy do dwóch, no ale na szczęście przytomnie John Terry umieścił piłkę w siatce. No i remis trzy do trzech, takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Jest to wynik w miarę okej w moim mniemaniu. Okej, tak jest, Arturo Vidal naprawdę on gra niesamowicie, asystuje, gra jest po prostu wszędzie na boisku. I jak dla mnie jest to jeden z moich najlepszych transferów do Chelsea. Wydaje mi się, że jest na pewno lepszy od Piszczka i od Bainesa, od moich dwóch bocznych obrońców. Wydaje mi się, że najlepszym z nich jest Arturo Vidal. Zdecydowanie pokazuje najwięcej na boisku, najwięcej go widać i najbardziej się udziela zarówno na defensywnej części boiska, jak i tej ofensywnej. Co jest naprawdę fajne, co jest naprawdę fajne. Dobra, nie przedłużając, to było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i na razie, cześć!